Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Raka na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy tydzień czerwca to mamy tak mało wesoło się zaczyna, bo piątka mieczy jest, ale potem jest koło fortuny i mamy jeszcze dziesiątkę buław. Czyli dwie energie trudniejsze, ale jest też energia zmiany, która może coś fajnego wprowadzić w naszym życiu. Ale zaczniemy od piątki mieczy. Piątka mieczy mówi o uznaniu ograniczeń, czyli jeżeli są jakieśkolwiek ograniczenia tutaj, to dobrze by było je najpierw zaakceptować, a potem dopiero coś z tym zrobić, coś wykreować sobie takiego, żeby tą sytuację tutaj poprawić. Tu może być konflikt, jako jedna z opcji, jedna nawet z takich głównych op- opcji, czyli może to być jakaś nieudana relacja z drugą osobą. Yy, no, tutaj trzeba było dokonać przede wszystkim zmiany myślenia. Coś inaczej by trzeba było zrobić, czy w postępowaniu z tą osobą, czy, czy po prostu w, w swoich schematach myślowych coś zmienić. Zmienić jakieś swoje schematy myślowe po to, by zmienić postrzeganie tej sytuacji, żeby ją uzdrowić, bo to jest, jest sytuacja, która wymaga uzdrowienia. I my sami możemy tego dokonać. Nie możemy, nie musimy czekać, aż ta osoba nas przeprosi. Nie, wcale nie musimy. Sami możemy uzdrowić ten swój smutek, czy żal, czy gniew, no cokolwiek tutaj się pojawi. Możemy to sami uzdrowić poprzez akceptację, poprzez zrozumienie. No i oczywiście jakaś zmiana schematów myślowych by się tu przydała. No ale tutaj koło fortuny mówi o jakiejś zmianie. Co to będzie za zmiana? Dla każdego na pewno będzie inna. Z tym, że jest tu jeszcze przeciążenie. No, ja bym chciała powiedzieć, że tu jest zmiana na lepsze oczywiście, bo często tak jest, że koło fortuny oznacza zmianę na lepsze. Na pewno jest to szansa na lepsze, na pewno. Natomiast jakieś przeciążenie jeszcze się tutaj pojawia, czyli istnieje konieczność poznania własnych ograniczeń. Tutaj też chodzi o to, żeby nie brać na siebie zbyt dużo ciężaru. Żeby nie brać na siebie zbyt dużo obowiązków, zachować umiar w pragnieniach. Może, jeśli chodzi o obowiązki, może dobrze by było podzielić na kilka osób te obowiązki, bo tu jest naprawdę coś przytłaczającego.
No, także ważne jest, by nie, nie koncentrować się na ograniczeniach, bo tu jest też ta, pokazana ta koncentracja na ograniczeniach. A z ograniczeń zawsze można jakoś wyjść, nie tak to inaczej. Jeżeli tu podzielicie obowiązki, to automatycznie przestaną was przytłaczać. Czasu też zyskacie dużo więcej dla siebie. A może trzeba te obowiązki czy, czy te mm, ciężary na raty rozłożyć. Drugi tydzień, zobaczymy, czy będzie ciekawszy. I tak, i nie. No ale jednak na plus, jednak na plus, tu bym powiedziała. Trójka buław to jest wstęp, taki preludium do spełnienia, czyli wstępne spełnienie. Tutaj widać te możliwości, że są bardzo blisko w zasięgu ręki. I jest nawet ocean możliwości, można powiedzieć, chociaż pokazany jest tylko jeden stateczek, ale tak naprawdę to jest ocean możliwości. Wy tutaj na coś czekacie, ale wy tu macie szansę się doczekać, ponieważ to już jest blisko. To już jest blisko i to jest dostępne. Tu, to jest właśnie najważniejsze, że to jest dostępne. To nie jest tak, że wy czekacie na coś, czego nie ma, albo co nigdy nie przyjdzie. Wy czekacie na coś, co jest dostępne. I tutaj jest już jakieś zadowolenie nawet z powodu realizacji pierwszego etapu, czy to jakiegoś projektu, czy przedsięwzięcia. Owszem, jest czekanie, ale jest połączone z dobrymi perspektywami. Te perspektywy tu widać, jak tu przybliżają się do Was. Jest jeszcze wiele do zrobienia, ale optymizm już się tu pojawia. Także jeżeli jest to czekanie, to jest to radosne czekanie. Radosne oczekiwanie na coś. Tu może być budowa domu dla niektórych, czy tworzenie firmy i to już jest jakiś taki konkretny etap. Konkretny etap jest już za Wami i Wy jesteście z tego zadowoleni. Mm, ale pojawia się też no, kolejny etap, na, na który czekacie, żeby on też się zrealizował i on się tutaj ma szansę zrealizować. Z tym, że tu jest taki przerywnik w formie dwójki mieczy, czyli tu jakiś impas się pojawia, bo jest problem z podjęciem decyzji. No, tak jakbyście nie bardzo wiedzieli, w którą stronę ruszyć, bo nie widzicie rozwiązań tu jakichś konkretnych. W danym momencie to jest, to nie jest tak, że to cały tydzień taki będzie, czy cały miesiąc. To jest tylko dany moment taki, że tu trzeba podjąć jakąś decyzję, a nie wiecie jaką. Czasem po prostu czegoś nie widać i tu jest tak to pokazane, że macie opaskę na oczach, bo czegoś nie widzicie. Ale jeżeli się czegoś nie widzi, to można to poczuć, wyczuć przy pomocy intuicji na przykład.
Bo jeżeli oczami czegoś nie widzicie, to nie znaczy, że nie ma tu rozwiązań. Tu rozwiązania na pewno są, tylko po prostu trzeba je czy to poczuć, czy odgadnąć, czy, czy więcej się dowiedzieć. No ale przede wszystkim patrzeć sercem, patrzeć, przede wszystkim słuchać głosu intuicji, nie skupiać się na problemach, tylko na możliwościach, bo te możliwości są. One tutaj są pokazane w tym tygodniu drugim, więc na tych możliwościach się skupiać i na pozytywnych rozwiązaniach, natomiast nie skupiać się na utrudnieniach, bo to szkodzi Wam tutaj w podjęciu decyzji. Jeżeli skupiacie się na możliwościach, to wyjdziecie tutaj z tego marazmu. Bo ta opaska tutaj na oczach Wam zasłania potencjały. No, coś Wam tu zasłania potencjały, to nie dosłownie opaska musi być, to musi, może być zupełnie coś innego. Coś Wam tutaj zasłania możliwości. Być może jakieś schematy myślowe Wam tutaj przeszkadzają. Dobrze by było zmienić te schematy myślowe. I macie szóstkę monet, czyli wchodzicie w energię równowagi, to jest bardzo dobrze, bo to jest czas wyrównywania rachunków, możliwość przede wszystkim wyrównania jakichś rachunków, czyli może ktoś Wam wyrównać rachunek, albo Wy komuś może będziecie mieli okazję wyrównać rachunki. To jest także karta pomocy i hojności, czyli możecie komuś okazać hojność lub ktoś Wam jakiejś pomocy może udzielić. Jest to również karta życzliwości. Yy, także tutaj yy, przede wszystkim będziecie mieli okazję zrewanżować się komuś lub ktoś Wam się zrewanżuje. Wróci do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię. I dzięki temu będzie to okazja na zrównoważenie energii. Tu jest możliwa jakaś oferta lub jakieś spełnienie. Ale generalnie chodzi o to, że to, co zasiejecie, to tutaj zbierzecie. Trzeci tydzień, ósemka monet. O, znowu karta równowagi, proszę bardzo. Znowu karta równowagi. Ale zaczynamy od ósemki pentakli. To ja, ja nazywam tę kartę tańczącą z monetami, ale to jest też osoba tańcząca jakby ze swoim, ze swoimi obowiązkami zawodowymi, nazwijmy, bo to jest karta takiego pracoholizmu, ale to jest praca połączona z radością też pewną, bo praca związana z zamiłowaniem, z pasją. Może potrzebna będzie też nauka, czyli dokształcanie. Ale jeśli chodzi o pracę, no to taka właśnie intensywna praca posunięta do pracoholizmu.
Będziecie tutaj przekładać umiejętności i talent na zyskowne przedsięwzięcia, więc to, to jest tutaj w sumie dobra energia. Jakiś projekt tutaj będzie pochłaniał Waszą uwagę. Możecie tutaj wykorzystać w praktyce jakieś Wasze twórcze pomysły. Generalnie duże zaangażowanie w pracę. Tutaj mamy sprawiedliwość, tak jak mówiłam, kolejna karta równowagi. Dobrze, że tyle tej równowagi tu się pojawia, bo to jest bardzo potrzebna energia. To mogą być jakieś sprawy do załatwienia w urzędzie, jako jedna z opcji, ale może to być zupełnie czegoś innego dotyczyć. Może to być wyrównywanie rachunków, czyli to, co wcześniej tam mówiłam, w tej szóstce pentakli było. Teraz tu mamy znowu coś podobnego, czyli może wy komuś będziecie musieli wyrównać jakiś rachunek, albo ktoś wam i dzięki temu nastąpi ta równowaga i sprawiedliwość i jakieś szczęśliwe zakończenie jakiejś sprawy. Tu potrzeba racjonalnych rozwiązań. Gdyby to była na przykład sprawa urzędowa lub sądowa, no to głównie rozumem się trzeba kierować względami takimi racjonalnymi, a nie emocjami. Natomiast jak już ta sprawa zostanie załatwiona, cokolwiek to jest, czy to sprawa urzędowa, czy, czy międzyludzka, to tutaj mm, nastąpi taki właśnie moment harmonii, równowagi i to będzie bardzo dobrze. A od czegoś odejdziecie w trzecim tygodniu, tak pod koniec trzeciego tygodnia od czegoś tu będziecie odchodzić, od czegoś, co po prostu albo wam się znudziło, albo już nie spełnia waszych oczekiwań, albo po prostu jest dla was szkodliwe. Uznacie, że to nie jest dla was dobre i od czegoś tu odejdziecie. Być może od jakiejś starej pracy, albo z jakiegoś starego miejsca, albo z jakiegoś starego związku, który nie spełnił waszych oczekiwań. No to jest możliwe rzeczywiście, bo tutaj macie wybór między dwoma partnerami lub dwiema partnerkami lub jakikolwiek inny wybór, bo jest to karta wyboru. Ale na, faktycznie, jeżeli to mm, by był wybór między dwoma partnerami lub dwiema partnerkami, no to będzie tam odejście od, od tej poprzedniej partnerki czy partnera. Yy, także tutaj dużo radości, ale pod warunkiem, że najpierw dokonacie wyboru zgodnego z głosem serca. Tu trzeba słuchać głosu serca, dokonać mądrego wyboru, żeby nie żałować, no ale tu nie będziecie chyba żałować jednak, bo macie tą trójkę kielichów, czyli macie radość. Coś tu będziecie świętować albo z czegoś się cieszyć. To mogą być też wakacje, czy jakiś urlop, czy jakaś zabawa, jakaś czas spędzony po prostu w gronie innych osób, czas wesela, świętowania, czas zadowolenia.
To może być jakieś szczęśliwe wydarzenie, ponieważ no tutaj są kochankowie, więc może to mieć związek ze ślubem, albo z zaręczynami, albo jeszcze, jeszcze jakąś inną sytuacją, no jakieś spotkanie też tu może być, spotkanie romantyczne. Co jeszcze może być? Wyznania romantyczne, jakieś wyznania miłości. Ale tego jeszcze raz podkreślę, że tego wyboru trzeba najpierw dokonać. Dobrze, jeszcze mamy dwójkę. O właśnie, dwójka buław, znowu wybór. No nie, tu jest nadal wybór, czyli tu jednak tak od razu nie dokonujecie wyboru, tak z tego wynika. Nadal jeszcze pod koniec czwartego tygodnia jest konieczność dokonania wyboru dalszej drogi, co może się wiązać z tym wyborem partnera czy partnerki, ale może się wiązać z wyborem czegoś innego. Na przykład y, może to dotyczyć podróży lub pracy lub czegokolwiek innego. Tu nadal konieczny jest wybór. Nadal y, to jest wymagane, bo bez tego ani rusz, no bo in, inaczej stoicie w miejscu, jak nie dokonacie wyboru. Więc tu chodzi o to, żeby, żeby nie stać w miejscu. Dobrze, żeby gdzieś ruszyć. No ale żeby ruszyć, trzeba podjąć decyzję. Znowu słuchać głosu serca, tak? Tak jak tutaj było. I martwić się będziecie. No i tak, jak taka końcówka nie podoba mi się, no ale widocznie to jest ten czas, żeby trochę pozamiatać w swoim życiu. Żeby, no a żeby, żeby pozamiatać, no to po prostu to sprzątanie trzeba rozpocząć od destrukcyjnych myśli. Posprzątać te destrukcyjne myśli, bo tutaj stoją one wam na przeszkodzie, ewidentnie. No szkoda, że to się tak kończy, bo tu było dużo bardzo ciekawych energii, było dużo harmonii przecież pokazanej. Radość była pokazana. Nowe możliwości, tam możliwość podpisywania umów i, i nowe perspektywy. Dużo fajnych rzeczy było tu pokazanych, ale szkoda, że to się tak kończy takim zmartwieniem, tu zamartwianiem się. Więc trzeba posprzątać te destrukcyjne myśli, usunąć je ze swojej głowy, ze swojego umysłu yy, i zacząć dostrzegać kolejne możliwości. Bo tych możliwości nie brakuje, tylko wy tutaj się czymś zamartwiacie zupełnie niepotrzebnie. Trzeba odwrócić te ciemne, negatywne myśli o sto osiemdziesiąt stopni i zobaczymy, co tam w takim razie w lipcu, no skoro tam się kończyło, tak? I bardzo dobrze. Skoro już zmienicie te swoje negatywne myśli, takie czarne, takie ciemne, ponure, zmienicie je o sto osiemdziesiąt stopni, to tu macie słońce, macie asa kielichów, czyli asa radości. Słońce to też w ogóle jest energia radości. To jest energia sprzyjającego losu. Czyli jak zmieniacie swoją energię, bo ta karta yy, o tym mówi, żeby zmienić yy, swoje myśli, zmienić wibracje swoich myśli, swoich emocji również, bo to jedno z drugim się wiąże, to wy wtedy tu macie nowe możliwości. Yy, los zaczyna wam na nowo sprzyjać po raz kolejny.
Wyjdziecie po prostu na swoje, coś wam się tu uda, coś, coś was tu miłego spotyka, ewidentnie widać. Czy to nowy związek, czy jakaś nowa radość z czymś innym związana, bo ja nazywam tego asa asem radości właśnie, a radość może być związana z wieloma różnymi rzeczami. Może być to początek nowego związku lub początek um, obiecujący początek jakiegoś nowego działania, kreatywności, czyli możecie tutaj coś wykreować. Słońce mówi między innymi o zbiorze owoców, czyli tutaj jakieś owoce już do Was przyjdą, ale również nowe szanse do Was przyjdą. Obydwie te karty mówią o nowej miłości lub o pojednaniu. Jedno i drugie jest, jest tutaj istotne. Mówią o takim własnym azylu. No przede wszystkim Słońce mówi, że tu takie będziecie mieli poczucie bezpieczeństwa, zadowolenia. Potraficie być radośni jak dziecko, jak dziecko. Potraficie się cieszyć z tego, co, co tutaj macie. Jeżeli jest jakiś problem, no bo wy się tu czymś martwicie, więc jakiś problem tutaj pod koniec miesiąca czerwca, na, no na pewno uznacie, że coś jest dla was problemem, chociaż w, w rzeczywistości to może nie być wielki problem. No właśnie o to chodzi, bo tu jest słońce. Czyli rozwiązania są prostsze niż myślicie. Prostsze. Wy tu się zamartwiacie jakimś problemem, jakąś sytuacją, a rozwiązania, rozwiązania mogą być o wiele prostsze niż wam się wydaje. No i As Pucharów mówi właśnie o tym nowym początku, nowej szansie, nowej radości, jakieś momenty szczęścia, mogą być nawet i zaręczyny, może być prezent od losu. Tego się trzymajmy, tego życzę, do usłyszenia.